Kiedyś stąd odejdę. Yeah. Znam swoją wartość. Czasem słońce daje cień. Tu puls tego miejsca wyznacza mi dziś dzień. Artur, poeta ulicy, tak mówią mi, gdy w rymach chowam swoje łzy i sny. Ale czuję czasem w kościach ten chłód i wiatr. Kiedyś przyjdzie czas opuścić ten świat. Kiedyś stąd odejdę. Zostawię po sobie kurz. Tylko echo moich kroków pośród starych czerwonych róż. Zostaną te wiersze, parę prostych słów i nie obejrzę się za siebie wtedy już. Latarnie wioski patrzą, jak zapisuję wers. Pewnie będę pisał, aż po życia kres. Rozum słucha sumienia, słucha ich skarg. Ubieram w słowa cały ten uczuć targ, lecz widzę w chmurach inny szlak, inną dal. I czuję w sercu ukryty czasem żal. Może znajdę miejsce, gdzie cisza tylko gra, gdzie każda dusza wreszcie spokój ma. Zostaną po mnie moje wiersze, te zapisane na skrawkach kart. Może nie najlepsze, ale najszczersze. Wena nie mija, pomimo upływu lat. Czasem słowa bolą jak cierń w dłoni, czasem niosą spokój, dają nam schron. Mimo że jesteśmy w tej ciągłej pogoni, musimy mieć swój własny ton. Gdy ucichnie mój głos i nic już nie zmyślę, gdy zamkną się za mną wszystkie drzwi, może jakiś mój wers w pamięci czyjejś błyśnie i przez chwilę będę znowu tutaj żył.